Woda i Ryby to kolejny projekt Polskiego Związku Wędkarskiego na rzecz ekologii, na rzecz dbania o nasze wody.
W Sierakowie nad Wartą, nad samą wodą jest wspaniały festyn, na którym jest młodzież, są dzieci, jest sport, były zawody wędkarskie, spławikowe.
Zaprosiliśmy wiele organizacji, które pokazują, w jaki sposób należy się zachowywać nad wodą, żeby było bezpiecznie, przyjemnie, żeby kolejne pokolenia mogły korzystać z tych warunków, z tego środowiska.
Kampanie jak Woda i Ryby są absolutnie potrzebne w Polsce, dlatego że Polacy spożywają niestety bardzo, bardzo mało ryb. Zdecydowanie warto to urozmaicić, zdecydowanie częściej sięgnąć po te ryby.
Już w lipcu wyjeżdżamy w Polskę, żeby zebrać informacje do przewodnika po Polsce. Będzie to przewodnik unikatowy, który pokaże zbiorniki wodne, które są fajnymi łowiskami, które warto odwiedzić, ale także punkty gastronomiczne, w których tą rybę naszą słodkowodną można zjeść.
Polski Związek Wędkarski jako Rada Młodzieży organizuje 3 olimpiady dla młodzieży. Jedna to jest zimowa, a dwie letnie. Kiedy łowią ryby, rzucają na odległość, rzucają do celu. Również mają te pytania ekologiczne. To jest najlepsza forma zachęcenia młodych ludzi do wędkarstwa, zachęcenia do obcowania z przyrodą, no i poszerzenia ich wiedzy ekologicznej.
Akcje, które mają miejsce jak dzisiaj, są tylko i wyłącznie po to, żeby przypomnieć i stworzyć okazję, żeby spotkać się z dobrą, polską, lokalną rybą, dobrym, polskim, tradycyjnym produktem, stworzyć przepis z ryby tak, żeby ono cieszyło, to my to potrafimy zrobić i właśnie w takich spotkaniach udowadniamy, że każdy może to zrobić.